Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy testować e, takie coś. E, papita to jest. To w dodatku ma jakiś karmel. Tego nie jadłam, jadłam papipy. Ja mam normalną papipę i jadłam truskawkową, ale takie nie jadłam, więc próbujemy. Otwieranko. I to będzie się kruszyło. O, jest. Musiałam polizać, żeby mi nie pokruszyła. Dobra, e, no tak wygląda jak zwykła papita. Próbujemy. To, bo to się ciągnie aż. Poczekajcie. To się przykleja, bo to jest takie no karmel taki ciągnący się. Bardzo dobre. Z tym karmelem jest. Polecam. Więc to tyle. Mm, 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 um. Mm, bardzo dobre. O, zgubiłam. Czekoladowe. Dobra. Jeszcze jedno sobie. Zielone. Tak wygląda w środku. Dobra. Za chwilę tu tak pokruszę, że z kanapy będę jadła. I tak to już pokruszyłam. No ale to tyle. W dzisiejszym odcinku subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Polecam dziesięć na dziesięć. Pa!